Tym symbolicznym podpisaniem umów Samorząd Województwa Świętokrzyskiego i PKP Polskie Linie Kolejowe zainaugurowały ważny etap włączenia stacji Kielce do Centralnej Magistrali Kolejowej, czyli siecią szybkich kolei.
Gratuluję, dziękuję.
Ja również gratuluję
Niech się buduje.
i myślę, że w tak dobrej atmosferze będziemy odbierali tę inwestycję.
Też mam nadzieję.
Podpisana umowa dotyczy opracowania studium wykonalności łącznicy kolejowej Czarnca - Włoszczowa Północ.
Studium wykonalności ma być gotowe jeszcze w tym roku. Ja sądzę, że na pewno jeszcze w tym roku ogłosimy przetarg na realizację zadania, czyli na budowę pociągów. I mamy przekonanie, że w roku 2014 gotowe pojazdy wyjadą już na tory naszego województwa. Wierzę, że powstanie studium wykonalności, które przekona, da wskaźniki, które będą przekonujące i potwierdzą zasadność budowania tej łącznicy i potwierdzą, że czas dojazdu do Warszawy tą łącznicą oraz do miast Łódź, Poznań, Wrocław, zachodniej Polski będzie zdecydowanie krótszy, a powiedzmy szczerze, czas podróży dzisiaj jest czynnikiem, który decyduje o wyborze środka transportu.
Koncepcja projektu powstała w 2009 roku i zawiera opracowanie studium wykonalności, rozwiązania techniczne, środowiskowe oraz dane do wniosku o dofinansowanie projektu w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego w kolejnej perspektywie finansowej, to jest na lata 2014-2020. Jego koszt to około 850 tysięcy złotych, które sfinansują po połowie samorząd województwa i PKP Polskie Linie Kolejowe. Inwestycja ma kluczowe znaczenie dla regionu.
Województwo świętokrzyskie jest wyłączone z sieci szybkich kolei, wpięcie do centralnej magistrali kolejowej, a ten projekt do tego zmierza. Realizacja łącznicy Czarnca - Włoszczowa Północ doprowadzi do tego, że skomunikujemy nasze województwo z siecią szybkich kolei.
Koleje dużych prędkości przy liniach modernizowanych kwalifikowane są prędkości 200 km na godzinę, czyli tak de facto to już będzie duża prędkość w rozumieniu europejskim. I właśnie z tego powodu połączenie linii 61 Kielce-Fosowskie do linii CMK jest taki ważny, istotny z punktu miasta, z punktu regionu, bo CMK to nie jest tylko Warszawa, ale to jest również Łódź i to jest również Polska Zachodnia. To otwiera perspektywy w przyszłości.
To już kolejna tego typu inicjatywa realizowana wspólnie przez Samorząd Województwa Świętokrzyskiego i Polskie Linie Kolejowe.
Do tej pory współfinansowaliśmy opracowanie takiego studium na Drodze numer 25 ze Skarżyska Ostrowiec, Sandomierz, Ocice. Dzisiaj widać, że dzięki tym wysiłkom, dzięki wydatkom z budżetu państwa tam prace idą i mam nadzieję, że w ciągu najbliższych lat doprowadzimy tamtą linię do pełnych parametrów, które spowodują, że podróżowanie po tamtej trasie nie będzie miało jedynie, jak często do tej pory bywało, waloru poznawczego i przypominało standardem ciuchcie po Nidzie.
Podpisana umowa to tylko jeden z etapów modernizacji kolei w regionie. W tym roku uruchomiono dodatkowe połączenia z Ostrowca do Skarżyska, a w planach są także połączenia do Sandomierza. W ramach projektu Infrastruktura i Środowisko, realizowanego wspólnie z Małopolską, Śląskiem i Podkarpaciem, planowany jest zakup łącznie 19 pociągów. Jeszcze w tym roku ogłoszony zostanie przetarg na realizację tej inwestycji, a nowoczesne składy pojawią się w regionie za 2 lata.